Wysiłek umysłowy, twórczy, a także kontakty społeczne to jedne z najważniejszych, choć niedocenianych czynników wydłużających nasze życie. Tymczasem, kiedy wnuki czy dzieci mają swoje aktywności zawodowe, mają życie towarzyskie, inne atrakcje, seniorzy pozostają w domach, często samotni i bez możliwości jakiejkolwiek aktywności. Dom Dziennej Opieki Seniorek w Rudzie Śląskiej, Wirku i Halembie to miejsce stworzone z myślą o bezpieczeństwie, komforcie, ale także aktywności osób starszych. To naturalne, że zanim skorzystamy z takiego miejsca, chcemy zajrzeć do środka. Zaglądamy.
Dzień dobry, witamy w Seniorku.
Seniorzy mają tu zapewnione nie tylko 3 posiłki dziennie i opiekę pielęgniarską. Co jeszcze, Pani Moniko?
Oprócz tego mamy także zajęcia z terapii zajęciowej, mamy rehabilitację, muzykoterapię, ćwiczenia, dogoterapię. Również jesteśmy właśnie teraz na ogródku seniorka, kiedy jest właśnie teraz gimnastyka. Oprócz tego mamy muzyczne poniedziałki ze swoim programem również artystycznym przychodzi przedszkole, jak i szkoła podstawowa. Oprócz tego witamy jeszcze innych gości, którzy do nas chętnie przychodzą. Chcieliśmy również stworzyć, najważniejszym naszym celem było ciepłą i taką rodzinną atmosferę. Placówka jest również dla osób z Alzheimerem i demencją. Mamy tu taką terapię, taką rehabilitację, która pozwala opóźniać te procesy dzięki aktywności naszych kochanych seniorów.
Przychodząc do domu dziennej opieki seniorek, możemy dopasować korzystanie z usług do naszych potrzeb, ale najważniejsze, że dbamy o poczucie szczęścia i bezpieczeństwo naszych najkochańszych seniorów.